Cześć, tu Karolina z Komórkomanii. Dzisiaj chcę Wam przedstawić model Samsunga, który stał się niedawno flagowym telefonem linii Soul tej firmy. U900 to komórka wyjątkowa ze względu na jakość wykonania i dotykowy panel, który miał zastąpić klawisze nawigacyjne. Samsung Soul powinien zadowolić nawet najbardziej wybrednych estetyków. Telefon został wykonany z materiałów wysokiej jakości, co czuć zaraz po wzięciu komórki do ręki. Gumopodobne tworzywo i aluminium sprawiają świetne wrażenie. Telefon pewnie leży w dłoni. Niestety estetyka nie idzie w parze z funkcjonalnością. Odcisków palców i smug na ekranie nie jest się w stanie wyeliminować. Głównym rarytasem telefonu jest naturalnie dotykowy panel nawigacyjny, który zastąpił tradycyjne klawisze. Do dyspozycji mamy jedynie klawisze potwierdzenia i odbierania i kończenia rozmowy. Resztę zajmuje się panel. Panel dotykowy jest dość czuły i jego obsługa nie nastręcza wielkich problemów, jeśli tylko do niego się przyzwyczaicie. Przy pierwszym kontakcie mamy ochotę klikać po ekranie, jakby był dotykowy. Pod palcami czuć też brak standardowych klawiszy. Panel można dostosować do własnych upodobań pod względem kolorów i czułości, a także przypisać mu poszczególne funkcje, podobnie jak w większości modeli. Jeżeli chodzi o funkcjonalność, telefon może pochwalić się wzmacniaczem Ice Power dostarczonym przez firmę Bang & Olufsen, dzięki któremu możemy uruchomić utwory w trybie Surround. Niestety głośnik w U900 nie należy do najlepszych. Gra głośno, ale na maksymalnym poziomie znacznie zniekształca dźwięk. Samsung Soul o wiele lepiej radzi sobie z robieniem zdjęć niż z muzyką. Telefon wyposażono w 5-megapikselowy aparat cyfrowy z funkcją autofokus, stabilizatorem obrazu i diodą LED, która zastępuje lampę błyskową. Zdjęcia i filmy mają przyzwoitą jakość. Warto też wspomnieć, że telefon nagrywa filmy w rozdzielczości VGA. Poza wspomnianymi funkcjami telefon oferuje dodatkowo czytnik RSS, obsługę sieci trzeciej generacji, w tym HSDPA, Bluetooth, Radios, RDS, aplikację Google i mobilnego blogowania oraz czytnik kart pamięci microSDHC. Komórka posiada baterię o pojemności 880 mAh, co w wyniku przeprowadzonego przeze mnie testu daje około 5 do 6 dni czuwania. W przypadku przeciętnego użytkowania telefonu wytrzymuje on około 2-3 dni.
Samsunga Soul polecam szczególnie tym, którzy szukają telefonu eleganckiego z zaawansowanymi funkcjami. U900 z dotykowym panelem, obsługą HSDPA i 5-megapikselowym aparatem cyfrowym to komórka spełniająca wymagania aktualnych trendów. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnej wideorecenzji.